Stawić Tomasza Kruka. Jeszcze gorące chwile na starcie. czternasty wyścig, czterdzieści cztery do trzydziestu czterech dla Z K Z-u Polmos, Szymkowiak, Daniszewski, Kruk, Rembas. Bardzo dobry start Rembasa, dobry także Szymkowiaka. Szymkowiak atakuje po wewnętrznej, Rembas próbuje wyjść po zewnętrznej. Jarosław Szymkowiak, no bardzo dobrze prezentuje się dziś na łódzkim torze Jarosław Szymkowiak. Teraz udany atak Tomasza Kruka. Teraz tylko wyhamować ten motocykl, skontrować i wyjść na drugą pozycję. Tak też się dzieje. Szymkowiak przed Krukiem na podwójnym prowadzeniu Zielonogórzanie. Popełnia błędy jednak na dystansie. Piotr Rembas imponuje dobrymi startami, ale później na trasie, na torze nie jest najlepiej i traci tę pozycję młodzieżowiec łódzkiej drużyny. Jarosław Szymkowiak. Bardzo dobra jazda. Tu muszę pochwalić popularnego Szymka w Łodzi. Rehabilituje się w pełni za ubiegłoroczne słabe występy na torach wyjazdowych. Dziś jest silnym, mocnym punktem drużyny zielonogórskiej oprócz obok niepokonanego dotychczas Andrzeja Huszczy, dobrze jeżdżącego Arn Andersona, Walaska. Szymkowiak także prezentuje się wybornie. Tomasz Kruk także wykorzystuje w tym wyścigu swoją szansę i zielonogórzanie już teraz odnoszą drugie zwycięstwo w tegorocznych rozgrywkach, pokonując w wyścigu czternastym parę J A G Speedway Łódź pięć do jednego, trzy punkty Szymkowiak, dwa punkty Tomasz Kruk. Zielonogórzanie już zapewnili sobie zwycięstwo w meczu piątej, czwartej kolejki nad J A G Speedway. W jakim, w jakich rozmiarach? O tym zadecyduje ostatni piętnasty wyścig, jedyny punkt.